Witajcie, grupa Oświetlamy Drogę. Przed chwilą prowadziłem live'a na innej grupie, którą również prowadzę i tam był poruszony temat Boga, wiary i wypowiedziałem się, tam krótki fragment tego filmiku jest, że Bóg nie ma płci. Bóg nie ma płci, bo jest światłem. Jak teraz bym zapalił tą lampkę, zaświeci się światło, to te światło nie ma płci. To nie jest męskie światło, to nie jest żeńskie światło, to nie jest nijakie y, światło. I jeśli y, wyjdziecie z Ziemi i pójdziecie w kosmos, w galaktykę, wszechświat, to tych płci będzie wiele na różnych planetach i Bóg jest dla wszystkich i wszyscy są dla Boga i wszyscy stworzeni przez Boga i Bóg stworzył wszystkich i wszystko. Więc Bóg nie ma płci. Nawet przed stworzeniem czegokolwiek Bóg po prostu był jako światło. Był jako światło, jest jako światło i będzie jako światło. Nie będzie zmieniać się dla ludzi, bo tylko ludzie tak sobie chcieli zapisać w książkach, jakichś księgach, jakichś, czy mają to na słowie wychodzącym z ich ust, kiedy nauczają o Bogu na, na swoją własną, swoją własną opinię, na swój własny werdykt na temat Boga. Tu nie chodzi o własną opinię, tu nie chodzi o własny werdykt, tu chodzi o to, żeby nauczać innych uczciwie, sprawiedliwie, moralnie, czyniąc dobro oczywiście, bo przez czynienie dobra do Boga tylko i wyłącznie e, i e, z miłością, z miłością, a na miłość wiąże się właśnie sprawiedliwość i moralność, i w sprawiedliwości jest, że Bóg jest dla wszystkich i wszystkiego. Więc skoro Bóg jest dla wszystkich i wszystkiego, to nie może być ograniczony przez jakąś płeć czy przez inne e, rzeczy, które są nam znane i te niepoznane również, bo wiele rzeczy nie znamy, bo przeciętny człowiek używa około dwadzieścia pięć procent mózgu, więc te siedemdziesiąt pięć procent mózgu nie używa, więc wiele rzeczy jeszcze jest człowiekowi nieznanych. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia na moich kolejnych naukach.